Witam tu ponownie Frachu Gaming, a to jest Darkest Dungeon. Jeżeli podoba Ci się ta seria, od razu zostaw łapkę, suba i mam nadzieję, że razem zakończymy tą serię. Zawsze chciałem przejść tą grę, nigdy mi się nie udawało. Teraz próbuję razem z wami, więc lecimy. E, ostatnio zakończyłem odcinek na ekranie końcowym, więc nie widzieliście tego, więc proszę bardzo, jest o sześć rekrutów więcej. E, ja w to wtedy poświęciłem czas i pozmieniałem im te skiny, ale widzę, że się z powrotem e, zmieniły. E, na pewno chcemy Arlekina, bo uważam, że to jest bardzo ładny skin w ogóle.
Ye will be laughing still at the end.
I teraz tak, tu mamy <laughs> no tu mamy takiego typa, e, ale zmienimy sobie skina, więc e, szybki, szybka pauza i zaraz wam pokażę, jakie postacie i skiny wybrałem. Dobra, jesteśmy już z powrotem. Doszły nam te wszystkie postacie, które widzicie. Więc teraz wypada iść na jakąś wyprawę. Może dwie, jak się uda, albo jedną średnią. Zobaczymy jeszcze. Tu mamy krótką unik, tu mamy coś takiego, to jest słabe. Tu jest łowca nagród, nie wiem, czy to już mam przypadkiem. Wydaje mi się, że to miałem, ale tego nie miałem jednak. Okej. E, więc w jakim zestawieniu byśmy chcieli iść? Chcielibyśmy wziąć Zatoka. Więc oni mają tu odporność na krwawienie, nie mają odporności na zarazę. Więc weźmiemy tą panią, bo to jest badaczka zarazy. Co prawda ona ma mniej odporności na krwawienie, ale, ale damy radę. Ona ma praktycznie wszystko, co byśmy chcieli. Z tym, że ja bym chciał, żeby ona miała jeszcze to ciachnięcie nożem, żeby w razie czego mogła dobić. E, jako healera weźmiemy kapłankę. Naprzód weźmiemy jakąś yy, ty, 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 awanturniczkę, tak myślę. I na drugą pozycję kogo byśmy chcieli? Drugą awanturniczkę? Może? Ależ to jest teoretycznie ten.
Um, albo weźmiemy sobie po prostu zbrojmistrza. On ma tu walnięcie, więc myślę, że spoko. Weźmiemy ich sobie, oczywiście jeszcze damy im wszystkie umiejętności, które powinni mieć, które są dobre. Przynajmniej, a przynajmniej takie, za które ja ich uważam, że są dobre. To możesz tak zostać. Ty jak ty jesteś w pierwszym, w pierwszych dwóch. Kara boska byłaby dobra. Forteca też by była dobra. Jakby ci tam przerzucili na tyły. I ewentualnie celność plus kryt też by było dobre. E, możemy zrobić tak, że on będzie tak, tak, tak i tak. W razie czego gdyby musiał kogoś faktycznie bronić, bo on może bronić z każdej pozycji. E, teraz nasza healerka, chcemy, żeby miała to. Tego nie potrzebuję, więc sobie od razu przerzucimy to w ten sposób. I jest ok. Wszystkich zrobiłem? Czy jeszcze kogoś pominął? A, jeszcze tu to ciachnięcie nożem bym chciał. To myślę, że jest w porządku. Ok. I chcemy iść na zatokę, żeby też oczywiście pokazać, e, jak sobie radzą postacie. I tak. Aha, ale to jest na pozycji czwartej. Dobra, to damy ci po prostu to do ochrony. Tobie damy to na obrażenia. Unik. I tak będziesz miała wzmacniany. To możemy dać. I już się niweluje tak naprawdę. No. Eee, odporność na osłabienie to nie, na chwilę nic nie mamy. Dobra. Więc tak. Eee, tu jest potrzebne dużo łopat. Oni rzucają dużo krwawienia, więc damy sobie cztery T. Stak jedzenia, stak pochodni. E, a w sumie wszystkie te weź. Tych weźmiemy trzy, tych weźmiemy trzy, tych weźmiemy trzy. No i niech będzie, że tego weźmiemy trzy. Mniej więcej są zrobieni tak, jak powinni być. Tu jakaś... Dobra. sześć minut przygotowań. sześć minut gadania.
These salt-soaked caverns are teeming with pelagic nightmares.
Dobrze, i mamy sto procent bitew w salach, więc musimy iść najpierw w lewo, bo nie jesteśmy w stanie powiedzieć, czy coś tam jest, czy nie.
They must be washed out.
Z tego będziemy mieć jedzenie, o i jakieś rzeczy. To jest pierwsza przeszkoda, no ale musimy tam iść, bo nie mieliśmy zwiadu.
Another mariner, another misfortune. The way is lit and the path is clear.
Więc od razu sprawdzamy sobie pierwszy pokój, tu jest pusto i tam nie ma nic, ale możemy się przejść, bo są dwa obiekty.
We require only the strength to follow it.
Tu najwięcej na rozbrojenie. Nie ma nic tak napra- naprawdę, przepraszam. E, ale zobaczymy, czy się opłaciło. No dostajemy setę i pochodnię, którą od razu używamy.
Wealth beyond measure, awarded to the brave and the foolhardy alike.
I nie cofamy się, bo to nas będzie bardziej kosztować niż, niż ta walka, prawdopodobnie. Jest unik. Nie udało się granatu. Szkoda. Mogłem w tego na tyłach. Ale tego też trzeba szybko zabić, bo jeżeli ktoś nie wie, być może, bo dalej nie wiem, co mam tłumaczyć zasady. O nie. A, jeszcze go uleczy. <laughs> Polipton.
Mortality clarified in a single strike.
A, no, fajnie. Hmm. Kino, wylecz ją, bo dostaniemy zaraz w pierdziel. E, jeżeli ktoś nie wie, to on właśnie wybucha. Rzuca dużo stresu, dużo obrażenia, więc to nie jest jakieś fajne. Niestety.
The slow death, foreseen, unforgiving.
E, dobra, jednego z głowy. Ten ma dużo obrony, rzucimy na niego trutę. Ty lecz. Ty nic teraz więcej nie robisz niż leczenie. Na szczęście nasze postacie mają dużo uniku.
Press this advantage.
Dobra.
Give them no quarter.
Pan od obrażeń został wyeliminowany. Teraz został pan, który nie jest aż takim problemem. Ale rzucimy mu jeszcze trutę. I zobaczymy, czy uda nam się wyleczyć. Udało nam się wyleczyć. Chociaż częściowo.
Slowly, gently. This is how a life is taken.
No i ta walka nam się w ogóle nie opłacała. No ale ja ryzykowałem, więc uznajmy, że... Oj. Na razie tyle. Może. Może nie zginie. Dobra, on, on, ta postać będzie go chronić. Je, ją chronić. Nie zapominałem, że ja głównie ba-, gram babeczkami, a ja używam on. Bo w sumie głównie wtedy są to faceci, nie? Niestety. A ja wolę na przykład babeczkami grać. W każdej grze zawsze wolę babeczkę brać aniżeli faceta. Bo babeczki, we-, przynajmniej według mnie, mają więcej opcji kustomizacji. Co prawda nie w takiej grze jak ta, no ale... You know. Dobra.
Cruel machinations spring to life with a singular purpose.
Aha, <laughs> jeden H P, tak o. Wyczyścimy sobie to. No, będzie śmieszna ta walka. Jak ich nie zaskoczymy, to przypał będzie. Hmm. Ja to bym się może pierwszego tego pozbył. Proszę, unikaj tego! Dobra. Udało się. Broni. Tam musi szybki heal lecieć. No nie tym razem, kolego. Haha, nie. Oj. No to już nie było takie śmieszne.
Ty tu rzucaj trutę. dziesięć truty w dwie tury ginie. Wylecz jeszcze. Zabij.
Eradicated.
Stresu już się nie boimy. E, teraz broń tego. Punktowa bariera. No i ciekawe, kogo to osłoni. Oho. Dawaj ripostę. Ty dawaj na tyły trutę. I myślę, że...
And now the true test.
Chciałem powiedzieć, że nie jesteśmy w aż tak złej sytuacji, ale jesteśmy.
Hold fast or expire. The wounds of war can be healed, but never hidden.
No, po jeden to tak średnio.
As the fiend falls, a faint hope blossoms.
No, ta postać niby coś tam robi, no ale...
This expedition at least promises success.
Okej, czyli walka jest jeszcze tutaj. A tu zaraz po wyjściu mamy walkę. No okej, możemy się tylko modlić, żeby ta walka... Żeby ta walka nie była aż tak... Um, no... Aż tak e, przegrana, że tak powiem. No to teoretycznie nie jest jakaś tam zła walka.
Injury and despondence set the stage for heroism or cowardice.
Ale jakaś super też nie. No i kogo ja chcę bronić? No dajmy tego. Awanturniczkę. Dobra decyzja. Za zero dzięki temu dostałem. Dobra, sześć. Czyli ty giniesz. Ty leczysz.
Great is the weapon that cuts on its own.
Ten też ginie. Spoko. Ta postać jest ogłuszona, nic się nie dzieje.
A death by inches.
W związku z tym to nam chyba... A nie, to nam unik dodaje. Dobra, teraz lecz tutaj. Krytyk za osiem. Bardzo mi się to podoba. No właśnie, zwłaszcza, że leci atak z krwawieniem. Na trutę też odporny. dziesięć procent i siadło. Oho. Ulecz jeszcze raz, znowu krytyk za osiem. Bardzo się z tego powodu cieszę. Um, ty walnij, żeby się uleczyć.
Confidence surges as the enemy crumbles.
Okej. Kryta to się nie spodziewałem. Jak mam być szczery.
As victories mount, so too will resistance.
E, po to wziąłem to, żeby tego używać. A i nie użyłem tego wcześniej, jak miałem problemy z krwawieniem.
Finding the stump is only the first test. Now it must be carried home.
Nie no, spoko. Ostatnie jedzenie właśnie zjadłem. Jak mnie dopadnie głód na tej prostej, to lipa.
As the light gains purchase, spirits are lifted, and purpose is made clear.
To omijamy, bo z tego nie ma nic dobrego. Jak to rozbijemy łopatą, to mamy plus sto stresu, więc no nie kolorowo.
In radiance may we find victory.
Walka z tych troszeczkę łatwiejszych. Troszeczkę powiedziałem. Zaznaczam. No i myślę, że dzisiaj będzie tylko to podejście, bo no widzę już na liczniku, ile jest czasu, więc y, po tym podejściu sobie zakończymy. Oho, krytyk.
Annihilated.
Spoko. Trutę rzucamy. Piątunio. Na razie tylko tu dostaję. To jest i na plus, i na minus. Zginie.
Their formation is broken.
Dobrze.
Maintain the offensive.
Jak... Dobra, nie siadła truta. To dobrze, bo healerka będzie mogła jeszcze wyleczyć.
A momentary abatement.
Mm, liczyłem na te dwa chociaż. No ale dobra, kończymy to. Idziemy dalej.
Seize this momentum. Push on to the task's end.
Dwa jedzenia. Ale bardzo super e, przedmiot dla trędowatego. Miejmy nadzieję, że głód nie...
The light, the promise of safety.
Dobra, głód mnie nie dopadł. I mamy w miarę prostą walkę. Oczywiście tych stresujących najpierw trzeba wykończyć.
Continue the onslaught.
Dobra.
Destroy them all.
Ty się wyleczysz przy okazji. Okej. Oboje padają. Dla nas to na plus, bo stresu będzie mniej do wyleczenia. Ale niestety będzie. Udaje się w miarę tych ataków unikać. A przynajmniej ta, ten zbrojmistrz potrafi. Dobrze sobie radzi z tą umiejętnością. Kurde. Dobra, to może ty walnij w ten sposób? Okej, i ty zginiesz? Okej, no i ty też zginiesz. Podamy ci trutę. No, zginiesz tak czy siak.
These nightmarish creatures can be felled.
Łowczy. Spoko.
They can be beaten.
No, generalnie na tym etapie to już mogę to wyrzucić. Kontynuuj. Bo to otwieramy łopatą. Łopaty nie są nam potrzebne, możemy je wywalić, ale i tak nie potrzebujemy, bo mamy miejsce na wszystko.
Packs laden with loot are often low on supplies.
Więc kończymy misję. No, zakończ.
The pungent odor abates. The things are driven back for a time.
Także tak.
Udało się. Oj. No w miarę, znaczy ona rozumie, bo była na wrotach śmierci. Ale reszta postaci nie rozumiem. O, tu fajna, bo walka wręcz. Postanowienie nie jest takie złe. I oblutomania raczej też nie jest zła. Raczej.
I remember days when the sun shone and laughter could be heard from the tavern.
Okej, no i nie mamy żadnego osiągnięcia tutaj. Tu mamy hienę cmentarną. O ile sobie rozbudujemy jeszcze drużynę, na razie nie mam za bardzo z czego, bo mam same tarczki. E, więc to by było na tyle. Dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się i do zobaczenia. Na razie. I przypominam o subskrypcji, łapce i zostawieniu komentarza. Nara.